Cześć Wam. Dzisiaj testujemy Heinekena. Ja już pozwoliłem sobie buteleczkę otworzyć. Nawet troszeczkę sobie nalałem. Heineken, piwo 5%, Holandia, Amsterdam. Buteleczka 650 ml, taka większa już. Słuchajcie, także można sobie, że tak powiem, się napić do syta. Premium quality Heineken. Jest to zwykłe piwo. Polecam na grilla, polecam pod kiełbaskę. Na pewno będzie dobre, znane w Polsce. Klasyka, klasyka piwa, jakby nie mówiąc. Jakie smaku. To takie piwo ani nie jest ono złe, ani nie jest jakieś wybitnie dobre. Klasyczne, że tak mogę powiedzieć. Klasyczne piwo Heinekena. Bardzo niczym się nie wyróżnia od zwykły lager. Ale szczerze polecam. Tak jak mówię, na grilla, pod kiełbaskę, na imprezkę gdzieś. W porządku. Na pewno się nada. Trzymajcie się, cześć.